Piątkowy nastrój w sobotni poranek. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek z Old School Barbershop na Wielopolu 19A. Sprawdzimy umiejętności nie Polaka, natomiast Ukraińca. Szczególnie, że dużo pracuje teraz Ukraińców w barberingu, szczególnie w Polsce. Także zobaczmy, czy jest gorszy od Polaków. Wątpię. Jak się czuje nasz fotograf? Chujowo. No dobrze.
A co się stało?
A wczoraj chyba było pite.
Aha.
Dlatego kolega fotograf stoi na nogach spokojnie. Jesteś z Ukrainy, tak?
Tak.
I jak dawno temu przyjechałeś do Polski?
2017.
Ale od razu byłeś barberem, czy...
Tak. Już pracuję tak ponad 5 lat, 6, 7, coś koło tego, już nawet nie pamiętam.
Okej.
Ale
To jest twoja pasja?
no, raczej, bo chyba w tym życiu więcej nic nie potrafię.
A klienci przychodzą do was z Polski i z Ukrainy? Macie jakoś na przykład...
No tak mieszane, ja bym powiedział nawet 50 na 50. Tam mają a tutaj bardziej mogę zmienić fryzjerz. No.
I co, chodzisz czasem? Chodziłeś na rynek? Lubiłeś się w Krakowie bawić?
No właśnie nie jestem takim chłopakiem, który chodzi na imprezy jakieś, ale raz na jakiś czas, raz na 2 lata, półtora to może gdzieś schodzę.
Nie jesteś. A właśnie wyglądasz, jakbyś chodził na imprezy.
No po prostu byłem kiedyś raperem.
Raperem byłeś?
No.
Ja cię kręcę.
Ja się nawet nie wyrzucony do internetu, bo no nie chciałbym tego <laughs> rzucać, bo bardziej pracowałem w studii jako beatmaker i po prostu bawiłem się tam przed mikrofon, tam coś tam, coś tam, ale bardziej no nagrywał chłopaków.
No. Aha. Okej. No, no. Okej. Oglądasz na YouTubie jakichś barberów, czy nie?
No?
Na przykład w Stanach jest taki gość Arot się nazywa, nie wiem, słyszałeś o nim? On jest w Elegance Studio, takie studio chyba w Kalifornii.
Z Elegance, no wiem parę barberów, ale nie znam ich z imienia, wiesz, bo bardziej widzę ich w takich filmikach.
No. Okej, okej. Tak, tak, no.
<clears throat> A nie...
A wiesz, że oni do tych filmików sami robią bity?
Nie, tego nie wiedziałem.
No, oni jak mają te filmiki, bo wiesz, ze strzyżenia, bo oni mają taką ofertę, że idziesz do nich i oni ci nagrywają strzyżenie i potem robią z tego taki edit, nie? Taki montaż. No i oni sami robią do nich jakby muzykę, więc to jest mega ciekawe.
No. Właśnie mi to się podoba, bo w Rosji był taki barber, Central Barber Shop.
I właśnie u nich na przykład jest swój też beatmaker i w salonie puszczają tylko swoją muzykę, czyli żadnych tam reklam, żadnych popularnych tam jakichś wykonawców nie.
No wiem. A zawsze obcinasz tyłem do lustra?
Tak.
Okej. A czy nie, dla mnie to nie jest dziwne, tylko ja często mam tak, że patrzę, nie? W sensie wiesz, jakby patrzę, co się dzieje, tak jakby, nie?
No.
A teraz mam tak, że w sumie się widziałem ostatni raz, jak wyglądałem ten, jak mnie obrócisz, to będzie, wiesz, taki efekt.
Wow.
Tak, no, może być, może być.
A no wiesz.
No, po prostu.
Tylko we Lwowie. Tak? Znasz tą piosenkę, czy nie?
Nie.
Nie znasz tej piosenki?
Nie.
Ludziom tak dobrze jak to.
To ja jestem z Polski, znam taką piosenkę ukraińską.
Jaką?
A znasz hymn polski?
Hymn polski?
Tak, dosłownie ten?
No znam. W sensie polski, tak?
Tak.
No pewnie.
Tak, słowo w słowo.
No.
Okej, okej.
To w szkole uczą.
Gdzieś sprawdzę to, bo ja też wiem.
U nas też w szkole uczą hymny, ale ja nigdy nie znałem jego.
Tak? Ja nawet w szkole miałem hymn szkoły. W sensie, że musiałem umieć hymn szkoły. I to było w sumie śmieszne.
To jest była gwiazda szkoła?
No, u nas hymn szkoły wyglądał z trzech słów.
Miłość, miłość, szkoła, nauka.
No coś takiego.
A ty studiowałeś coś, czy nie?
Tak, elektryki.
Tak? Ale w Polsce czy na Ukrainie?
Nie, na Ukrainie. Bo skończyłem studia właśnie na Ukrainie.
Tak? Skończyłeś? No i co?
Ale
Nie, ale elektryka to jest po prostu elektryk, tak? Że możesz być elektrykiem, czy...
takim Światowy, świetlny,
Od świateł, od świateł.
świetlny designer, coś takiego.
Aha, okej, no rozumiem. Light design czy coś takiego, no.
No,
Czyli robisz projekty świetlne.
bo szczerze mówiąc, to nic nie potrafię oprócz ustawić światła w pracy.
Aha, okej.
Aha.
Tylko to znam ze swojego.
Jesteśmy po strzyżeniu z Dimą. Ja bardzo dziękuję, naprawdę miło było Cię poznać.
Wzajemnie.
Zapraszam na Instagrama mojego, tak samo jak i Dimy, Old School Barbershop na Wielopolu.
Dobra, polecam rozwijęcie kanału, wpadajcie, nagrywajcie. Miło było poznać.
Wpadajcie do tego ziomeczka, będzie się super obcięć. <laughs>